Witam Was w kolejnym vlogu. Jak jesteście tutaj po raz pierwszy, to mam na imię Mariola i witam Was na kanale My Family, My Fun Vlog. Jak ktoś ogląda mój ostatni vlog, tam był taki urywek, że jadę na zakupy i miałam Wam później pokazać, co kupiłam, ale niestety już nie zdążyłam po prostu do tego ostatniego vloga dograć tych zakupów, nie starczyło mi czasu, ale też nie chciałam, żeby po prostu ten vlog był za długi, bo wydaje mi się, że takie krótsze vlogi lepiej Wam się ogląda, tak mi się przynajmniej wydaje. I stwierdziłam, że przeniosę to właśnie na kolejny vlog. I tak dzisiaj będzie, wydaje mi się, bardzo krótki ten dzisiejszy odcinek <laughs> tego mojego serialu. Ja tak się śmieję, że taki serial prowadzę. Już taki, którzy mówią, że właśnie oglądają mnie jak taki serial. Także pokażę Wam pokrótce, tak jak obiecałam, co kupiłam na tych ostatnich zakupach. Ale zanim to zrobię, to tylko chciałam opowiedzieć o pewnym rodzaju sklepów tutaj w Anglii. Jak byłam na tych zakupach, to przeszłam się po takich sklepach, które nazywają się Charity shops, czyli w przetłumaczeniu sklepy charytatywne. I te sklepy to nic innego jak takie nasze, jak odpowiednik takich polskich lumpeksów. Dosłownie są to rzeczy z używaną odzieżą, w ogóle z używanymi rzeczami, no właśnie. Bo Charity shops to nic innego jak odpowiednik naszych polskich lumpeksów. Tylko że one różnią się od tych polskich lumpeksów rodzajem prowadzenia tych sklepów. W Polsce lumpeksy, czyli sklepy z używaną odzieżą, prowadzone są przez osoby prywatne. Osoby prywatne sobie zakładają takie sklepy. Skupują gdzieś tam te ubrania i potem je sprzedają. Tutaj to wygląda troszkę inaczej. Tutaj takiego sklepu nie spotkacie, takiego typowego lumpeksu. Te charity shop, sama nazwa wskazuje, są to sklepy charytatywne i one różnią się właśnie od tych polskich lumpeksów tym, że są one prowadzone przez pewne fundacje, pewne jakieś tam też czasem lokalne jakieś społeczności, które przeznaczają cały dochód z tych sklepów na różnego rodzaju charytatywne cele. Cała idea prowadzenia tych sklepów polega właśnie na tym, żeby cały dochód przeznaczony z tych, no, z zysku z tych sklepów przeznaczony był na cel charytatywny. Są różne rodzaje tych celów charytatywnych, pod jakimi prowadzone są te sklepy. Jedne przeznaczają swoje zyski na przykład dla osób walczących z rakiem, inni tam po prostu zbierają na jakieś, znaczy te fundacje, pod które należą te sklepy, na przykład na walkę z głodem na świecie. Myślę, że w każdym angielskim mieście, nawet tym najmniejszym, znajdziecie takie właśnie sklepy charytatywne. Jest to, moim zdaniem, jest to super w ogóle inicjatywa, bo po pierwsze dajemy drugie życie tym rzeczom. Aha, i najważniejsze to jest to, że wszystkie te rzeczy w tych sklepach donoszą ludzie prywatni. Oddają rzeczy, które są po prostu im już niepotrzebne, nieprzydatne, już po prostu które mi się nie przydadzą, a są wciąż, wiecie, na tyle dobre, żeby ktoś jeszcze inny mógł ich użyć. Ja sama kiedyś jakąś tam torbę zaniosłam rzeczy, po prostu robiłam jakieś porządki w szafach i to były rzeczy, które nadawały się wciąż jeszcze do chodzenia i żeby po prostu nie wyrzucić ich tak zwyczajnie do kosza, to właśnie zapakowałam taki worek i zaniosłam do takiego sklepu, do takiego charity shopu. Także tam oddają, tak jak mówię, ludzie prywatni te rzeczy za darmo, a później te sklepy je sprzedają, a wszystkie pieniążki z tego idą właśnie na cele charytatywne. W takich charity sklepach można naprawdę znaleźć wszystko, dosłownie wszystko. Nie tylko ubrania, właśnie to nie jest taki typowy lumpeks, że wiecie, macie tam tylko ubrania. W takim charity sklepie są od naczyń, jakieś tam miseczki, sztućce, książki, płyty, gry, zabawki. No naprawdę można znaleźć wiele ciekawych rzeczy. Często to nawet takie perełki, jak to się mówi, bo nierzadko są to po prostu oryginalne rzeczy. Czasem jest tak, że niektóre te sklepy to ucinają metki właśnie, żeby jakby nie było wiadomo, nie wiem w sumie dlaczego tak jest, ale spotkałam się z takimi sklepami, gdzie są metki obcinane, żeby jakby nie było widać marek jakichś takich znanych, ale często można było na przykład znaleźć jakieś takie perełki, jakieś ubrania naprawdę znanych firm, na przykład typu Calvina Kleina, też mi się zdarzyło. Chociaż teraz bardzo rzadko chodzę po tych sklepach, dlatego że ja już kiedyś tam wspomniałam, że mieszkamy na obrzeżach miasta, a no w centrum raczej są te sklepy, więc jest mi po prostu nie po drodze, nie mam też czasu, żeby tak chodzić po tych sklepach, ale od czasu do czasu właśnie lubię tak się wybrać i przejść się po tych sklepach. No i właśnie tym razem też udało mi się znaleźć coś fajnego, za chwilkę Wam pokażę, ale tak jeszcze chciałam wspomnieć, że kiedyś nakręcę dla Was taki film właśnie. Zrobię taki film o tych charity shopach, przejdę się po prostu z kamerą i pokażę Wam, jak te sklepy wyglądają. To jest w ogóle jeden z takich filmów, który od początku, jak tylko zaczęłam ten kanał robić, to wiedziałam, że taki film kiedyś po prostu zrobię. Mi się wydaje, że to takie dość interesujące i wielu nas, Polaków tutaj w ogóle w Anglii, bardzo lubi chodzić, tak nawet jak tak nieraz rozmawiam ze znajomymi, chodzić po tych sklepach, bo naprawdę czasem można na niedrogo fajne rzeczy kupić. Troszkę późno dla Was nagrywam ten film, bo jest godzina prawie 22, ale jakoś tak mi schodziło cały dzień. No i to światło takie nie jest najlepsze, chociaż i tak nie jest najgorzej, bo nawet dobrze widać ten kolor, tylko po prostu odbija się cień mi od kamery. Dobra, będę sobie jakoś tu trzymać lampę, może jakoś to tak wyjdzie. Dobra, więc pierwszą rzeczą, jaką kupiłam w tym charity shopie, to jest taki sweterek. Ja za ten sweterek zapłaciłam 4 funty, jak widać. I jest to sweterek, słuchajcie, z River Island. Tutaj jest metka. I spodobał mi się ten sweterek, dlatego ja ogólnie lubię różowy kolor. Nie to, że tam jakoś tak bardzo za nim przepadam i <laughs> chodzę na różowo, ale lubię różowy kolor i skusiły mnie te złote guziki. Ja bardzo lubię w garderobie złote dodatki. I tutaj nie wiem, czy dobrze widać właśnie ten kolor, ale to są takie złote guziki. O, teraz chyba dobrze widać. Także i on jest, wiecie co, z takiej, o, teraz może będzie widać, nie wiem. On jest taki z takiego fajnego, ciepłego materiału. Nie jest ani za cienki, ani za gruby. Także fajny, bo na takie, nie wiem, taki zawsze do narzucenia mi się wydaje, czy latem, czy wiosną, czy jesienią, czy nawet w domu, żeby tak sobie zarzucić. To właśnie fajne jest to, że jest taki akurat, o, jeśli chodzi o grubość. No i w ogóle, nie wiem, czy tutaj widać, to chyba widać zresztą, praktycznie w ogóle nie jest zniszczony, nigdzie ani po nie zaciągany. Wiecie, nieraz tak się zdarza, że tutaj przy rękawach takie są, no takie się tak pomechaci tutaj, wiecie, no bo najwięcej tutaj przy nadgarstkach widać takie zużycie tego materiału, a tutaj w ogóle nic, naprawdę jest bardzo ładny, niezniszczony praktycznie w ogóle, no i sama cena 4 funty, taki sweterek w River Island, no to w tym sklepie, jeśli ktoś wie, no to naprawdę trzeba <laughs> sporo dać, bo to nie jest tani sklep. Może nie jest jakiś tam nie wiadomo jaki drogi, ale do tanich też nie należy. Także taki właśnie zakup, taki sweterek. Kolejną rzeczą to jest taka kurtka. To jest kurtka ogólnie, którą kupiłam dla Zosi. Na początku nie byłam pewna, czy to jest kurtka damska, czy męska, to znaczy czy dla chłopca, czy dla dziewczynki, no bo taki kolor granatowy, ale potem jak zobaczyłam, że ona ma tutaj takie gumeczki fajne, takie ściągacze, o, no to wiecie, można tak tutaj sobie to właśnie ściągnąć i wtedy robi się tutaj takie przymarszczenie i taki nawet ala płaszczyk, bo taki jest tutaj po prostu zwężana w pasie, także bardzo fajna. I jest to w ogóle kurtka firmy Helly Hansen. Nie wiem, czy dobrze to czytam, ale to jest tej firmy Helly Hansen. To też nie jest tania marka. Kiedyś ona była u nas, kiedyś u nas był sklep w mieście tej marki. No już go nie ma, ale ja pamiętam właśnie, że te ubrania tam nie były wcale tanie i to są takie chyba tylko sportowe oni mają, takie bardziej te ubrania. I ta kurtka jest w zupełności nowa, ona nie ma żadnych śladów użytkowania, no po prostu nowa. Tak jak mówiłam już wcześniej, że naprawdę można czasem znaleźć bardzo fajne rzeczy w tych sklepach i tutaj mi się wyjątkowo trafiło, bo mówię, bardzo fajna marka, kurtka jest nowa, w ogóle nie ma żadnych śladów użytkowania. Tak, i to jest taka cieniutka, z takiego cienkiego materiału, taka na jesień, wiosnę. Ona jest też z takiego chyba mało przepuszczającego wiatr, ten materiał, także no fajnie na pewno się sprawdzi, takie chłodniejsze dni. I słuchajcie, ta kurtka Kosztowała 3 funty. Także po prostu no, w takim sklepie tej firmy na pewno musiałabym zapłacić dużo więcej. Także naprawdę tutaj to znalezisko, to bardzo jestem z niego zadowolona. Tutaj pisze, że ona jest na 12 lat, ale ja przymierzałam Zosi i myślę, że w przyszłym roku ona tak jakoś ta kurtka wypada rozmiarowo, że ona myślę, że ona już w przyszłym roku na wiosnę będzie mogła tą kurtkę założyć. Fajnie, bo ma kaptur, także to też taki dodatkowy plus. Ma tutaj też takie ściągacze na rękawach. No jest na zamek. To jest taki cieniutki materiał, ale naprawdę no super. Fajna, granatowa, czyli też taka niebrudząca. Dwie kieszonki na zamek. O, tak jeszcze wygląda tutaj z tyłu. Też ma taki napis. I tak jak mówiłam wcześniej, w tych charity shopach można kupić dosłownie wszystko. I są też książki. Ja też odkąd Zosia tak bardzo dużo czyta, to zwracam uwagę też na książki, jak nieraz tam już nieraz zdarzyło się jakieś fajne książki, naprawdę po funcie można kupić, bo właśnie za tą książkę dałam funta i za tą chyba też. Można tanio naprawdę kupić fajne książki nieraz. Tutaj akurat wzięłam z myślą taką dla Antka, fajna ma taką w twardej oprawie. To jest o takich różnych odkryciach <laughs> na wieku czasu. I wzięłam ją dlatego, że tutaj jest bardzo dużo o statkach. O właśnie, tutaj jest taki na przykład statek, taki stary, wiecie, no, jak wyglądał przekrój starego statku. Wzięłam właśnie dla niego, bo on bardzo lubi statki i tak pomyślałam, że właśnie spodoba mu się ta książka. Wiecie co, jak tylko wróciłam do domu i zobaczył tą książkę, obejrzał, wziął tą książkę i zaczął rysować rysunek, kredki, kartka i zaczął rysować sobie właśnie statek. Także zainteresowała go bardzo ta książka. No fajna, naprawdę fajna, takie różne ciekawostki. I tak jak mówiłam, kupiłam właśnie ze względu na to, że dużo jest właśnie na temat takich starych statków, łodzi, także bardzo mu się spodobała. On w ogóle bardzo lubi takie rzeczy typu <laughs> takie popularno-naukowe książki, na przykład jak mają wyjście w klasie mają takie wyjście raz w tygodniu do biblioteki szkolnej, oprócz tych książek, które dostają normalnie do ćwiczenia, do ćwiczeń, żeby ćwiczyć czytanie, to raz w tygodniu idą do biblioteki szkolnej i wybierają po prostu, znaczy wypożyczają sobie książkę i on zawsze przynosi jakieś takie książki typu właśnie z jakimiś takimi, na przykład ostatnio przyniósł o Egipcie w ogóle, chyba dwa razy książkę o Egipcie, bardzo mu się podoba, takie właśnie ciekawostki na przestrzeni lat, co się działo. Raz przyniósł książkę, taki w ogóle atlas z mapami świata, to też taka jego tematyka, dlatego też zdecydowałam się, że to będzie mu się podobać. No i tak właśnie było. A druga to jest taka fajna, to jest w ogóle książka, to jest taki w ogóle, to jest niby książka, taki magazyn, nie wiem. Tutaj ona jest z tej serii BBC, I tutaj są takie ciekawostki, naprawdę ciekawostki, nawet takie, ona teraz sobie leży cały czas u nas na stole w salonie i tak co jakiś czas właśnie ja sobie do niej zaglądam, Damian coś tam czyta, Zosia, ona też bardzo lubi takie różne ciekawostki, też widzę, chwyta sobie często i zagląda, takie ciekawostki ogólne. I tutaj w tej książce właśnie zawarte są naprawdę przeróżne ciekawostki, przeróżne fakty, takie z życia wzięte. I tutaj na przykład jest taki artykuł, są takie właśnie artykuły bardziej, tak jak mówię, to taki chyba bardziej magazyn. Na przykład dlaczego motyle nie latają w prostych liniach. Tutaj na przykład jest dlaczego tygrys ma paski. No i żeby nie było, że to jest tylko o zwierzętach, bo to jak mówię, są różne takie ciekawostki, a tutaj na przykład jest taka ciekawostka, dlaczego przy bananach inne owoce dojrzewają szybciej. Także mówię, no takie przeróżne, przeróżne fakty z życia wzięte. O, tutaj też takie właśnie z życia wzięte, dlaczego tak szybko zapominamy swoich snów. No mówię, no przeróżne, przeróżne ciekawe rzeczy. <laughs> Tutaj dlaczego mężczyznom rosną brody, a nie kobietom. No mówię, przeróżne rzeczy, naprawdę ciekawe. Tak sobie to tak leży i właśnie zaglądamy do niej i ciekawe, ciekawe takie ciekawostki różne z życia wzięte. No i też dałam funta właśnie za tą gazetkę, także gazetkę, no tą książkę. Także jeśli chodzi o książki, to też zazwyczaj za funta, za 50 pensów można kupić naprawdę bardzo fajne, tanie książki. I to tyle, jeśli chodzi o właśnie charity shopy. Jeśli będziecie mieli jakieś okazję, jeśli będziecie w Anglii, to naprawdę wejdźcie do takich sklepów, bo naprawdę fajne, fajne doświadczenie. Naprawdę nieraz można kupić fajne, niedrogie rzeczy, także polecam Wam bardzo. Charity shopy w Anglii jak najbardziej. To tyle, takie właśnie moje zakupy dzisiaj z charity sklepów. Tak jak mówiłam już wcześniej, właśnie będę chciała dla Was nagrać taki odcinek z takich sklepów, pokazać Wam, jak takie właśnie angielskie lumpeksy wyglądają. Tylko tak jak mówiłam, właśnie one się różnią troszkę jakby logiką prowadzenia tych sklepów. To też powiedziałam wcześniej. Dobrze, to będzie chyba w ogóle najkrótszy vlog, jaki w ogóle miałam kiedykolwiek, tak mi się wydaje. Tak tylko króciutko obiecałam, to zrobiłam na temat tych zakupów. Na kolejny vlog zapraszam Was już w piątek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.